Szatan chce, żebyś pominął ten film, bo pragnie szydzić z twojego cierpliwego oczekiwania na Boga, tuż przed twoimi oczami. Nie pozwól mu wygrać. Czy jeszcze pamiętasz, skąd pochodzisz? Czy zdajesz sobie sprawę, że żyjesz w świecie utkanym z iluzji przez szatana, oddalając się od Boga z dnia na dzień? Szatan nigdy nie pozwala ci myśleć o wieczności. On karmi cię tym, co chwilowe. On nie zachęca cię do szukania prawdy, lecz do gonitwy za emocjami. On nie przypomina, jak bardzo Bóg cię kocha, tylko wciąż wmawia ci: nie jesteś ważny, nikt cię nie kocha. A kiedy zignorujesz ten film, szatan znów odniesie zwycięstwo. Zabrał ci kolejną szansę na spotkanie z Bogiem, jednak Bóg wciąż na ciebie czeka. Posłuchaj Jego poruszających słów. Kiedy jesteś zmęczony i kiedy trochę czujesz ponurość tego świata, nie czuj się zagubiony, nie płacz. Bóg Wszechmogący, stróż, przyjmie Twoje przybycie w każdym momencie. Czuwa u Twego boku, czekając, aż dokonasz zwrotu. Czeka na dzień, w którym nagle odzyskasz pamięć, kiedy zdasz sobie sprawę, że pochodzisz od